Cześć! Dzisiaj chciałem Ci powiedzieć o dylematach internauty pracoholika. Nie wiem, czy Ty się do nich zaliczasz, ja staram się nie zaliczać. Ale dzisiaj, mimo że jest długi weekend, yy, właściwie jest też czas na to, żeby troszeczkę popracować. Czyli zrobić trzynaste nagranie w cyklu Wyzwanie Servaq. Ponieważ narzędzia, którymi się posługuję w tworzeniu swojej strony internetowej, oparte są na zintegrowanym systemie Servaq, chciałem właśnie powiedzieć, że to jest coś fascynującego. Ponieważ jak robisz normalny biznes, bardzo często w biurze, masz odpowiednie godziny pracy i poza nimi czasami już się nie zajmujesz pracą, chyba że dużo o tym myślisz. Ale jeżeli się wykonuje pracę w domu, to jest bardzo duża pokusa, żeby nie tylko w ciągu dnia, ale wieczorem, w nocy, czasami w weekendy, w sobotę, nawet w niedzielę coś zrobić w internecie. No i w tym momencie jest pytanie, czy to już powoli zaczyna się uzależnienie od pracy i konieczności pracy, bo bez tego właściwie nudzisz się i nie możesz sobie miejsca znaleźć. Czy tak powinno być, czy nie? Oczywiście ty odpowiesz sobie sam na to pytanie w zależności jaką pracę wykonujesz i co w internecie robisz. Bo jeżeli robisz jakiś jeden konkretny projekt, na przykład strony przechwytujące, podłączenie do, do autorespondera i masz konkretny projekt, no to czasami rzeczywiście skupienie na tym jest bardzo ważne, ponieważ możesz wtedy być bardziej efektywnym i wtedy nawet kilkanaście godzin, czasami nawet bez snu albo z krótkim snem, daje ci możliwość zrobienia w krótkim czasie czegoś, czego będziesz zadowolony. Natomiast jeżeli robisz różne rzeczy w internecie yy, i rozmawiasz przez telefon i masz dużo rozpraszaczy, nieraz koniecznych, nie jesteś w stanie ich wyeliminować, to ten czas przecieka ci pomiędzy palcami i chcąc go nadgonić, co robisz? No siedzisz nieraz po nocach. Ja już się nie nadaję do siedzenia po nocach, więc jedenasta, dwunasta mówię koniec, ale znam takich, których o dziesiątej dzwonię rano i nie mogę dobudzić, bo posiedzieli do godziny piątej. No podziwiam ich, ale może dlatego, że są to młodsze osoby i w związku z tym więcej mogą sobie pozwolić na to, żeby przestawić swój zegar biologiczny. Ale najlepiej jest jednak zachowywać umiar we wszystkim. Czyli polecam każdemu, żeby się zastanowił nad planowaniem swojej pracy, co jest oczywiście bardzo trudne, i realizowaniem tego planu, bo to daje nam możliwość kontrolowania, czy idziemy w odpowiednim tempie, czy nie. I jeżeli nie idziemy w odpowiednim tempie, to już się dawno przestałem przejmować tym, że mi coś ucieka, że czas jest szybszy od tego, co ja mogę wykonać. W związku z tym życzę Ci, żebyś bezstresowo podchodził do swojej pracy, ale co najważniejsze, miał efekty. Bo jak będziesz miał efekty i będziesz miał coraz więcej kontaktów biznesowych dzięki internetowi, dzięki pracy z systemem servaq w swoim biznesie, rozwijając go online i będziesz z tego miał efekty biznesowe, finansowe, no to życzę Ci tego, ale unikaj uzależnienia od internetu i komputera i pracy, jakakolwiek by ona nie była. Pozdrawiam i zapraszam do jutrzejszego nagrania.